Halo, halo, witamy i pozdrawiamy z pleneru. Jak widać, długo nie musieliśmy czekać na to, żeby nas znowu wyciągnęło po powrocie ze Słowenii. No i tym sposobem jesteśmy w naszym ulubionym miejscu, gdzie spędzimy sobie weekend. Oczywiście nad wodą, pływają łabądki i tak dalej. Czekamy jeszcze na znajomych, którzy dojadą przyczepą, wówczas wystawię zadaszenie i będziemy biesiadować. Pamiętacie, jak w poprzednim filmie opowiadałem, że kupiłem sobie fajny gadżet? No to spróbuję Wam zademonstrować. Oto jest mój wspaniały gadżet. To jest karton z tego gadżetu. Nie wiem, czy dobrze Wam go pokazuję. Dobrze. Ekspres ciśnieniowy CD1011 Espiris firmy Amica. Kolbowy, na kawę sypaną, ale co jest najważniejsze, spójrzcie tu. Moc 800 W. Moja przetwornica ma skromne 1000 i nie chciałbym specjalnie zmieniać, a tak wygląda on w warunkach roboczych. Już została zrobiona kawka, pyszna. Powiem Wam szczerze, dostaliśmy od Jurka na targach w Krakowie taką kawę Gorana. Gorana osobiście znaliśmy i nie miałem koncepcji co, jak wykorzystać tą kawę. Z pomocą przychodzi mi ta Amica, którą, że tak powiem, poznałem w czasie zakupów na Węgrzech. Ale tam ten ekspres wychodził dużo drożej, więc zakupiłem go w Polsce w Media Expert. Jestem po świeżo zaparzonej kawce i powiem Wam szczerze, to przeszło moje wszelkie oczekiwania, bo myślałem, że efekt będzie dużo gorszy. Natomiast stwierdzam jednoznacznie, że rozstaję się z kawą rozpuszczalną. Od dziś piję kawę z mojego nowego ekspresu i mam nadzieję, że mi posłuży. Tyle w temacie chwalipostu. Trzymajcie kciuki za to, żeby nam dobrze i sprawnie weekend przeminął i żeby ekspres służył mi jak najdłużej, bo chciałbym się nim nacieszyć. To co? Do zobaczenia. Pozdrowionka.